Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę.
Cześć.
Na naszym stole profile, a to dlatego, że dzisiaj prosto z Wolfcrafta dwa zupełnie podstawowe narzędzia przy układaniu profili. Są to nożyce do blachy numer 4027.
Oraz szczypce do łączenia profili 4029.
Tak jest, zapraszamy serdecznie. No i teraz moglibyśmy wygłosić bardzo długi elaborat na temat tego, jak te profile należy układać, dlaczego takie, a nie inne, a które lepsze, czy grubsze, czy cieńsze i tak dalej, i tak dalej, ale nie to jest treścią całego filmu.
Oczywiście, zgadza się.
Zresztą no nie byłby to jakiś bardzo krótki film, bo wbrew pozorom ta tematyka jest dosyć rozległa. Mamy za to ze sobą dwa narzędzia, zupełnie podstawowe. Mamy nożyce. I są to nożyce z Wolfcrafta, które u nas już troszeczkę przeżyły, abstrahując od tego, że profili tego typu historii już się swoje nacięły, bo mamy je u siebie od kilku miesięcy i jak możecie zauważyć, one są używane, zresztą to będzie widać na zbliżeniu.
Oczywiście, jak najbardziej.
Wprawni obserwatorzy zauważą, że były również przez nas wykorzystywane przy projekcie.
Tak, który też jest, gdzie też jest umieszczony film. Też ich używaliśmy do cięcia i blachy, i uszczelki.
Tak, tej naszej zbrojeniowej, którą używaliśmy. Do blachy sprawdzały się świetnie, dlatego że one mają taką jedną bardzo charakterystyczną rzecz. Otóż mają ząbkowane ostrze, w związku z czym obcinanie narożników było naprawdę fajne i bardzo łatwe.
Tak, było lepsze niż <laughs> ręczne szlifowanie.
Dokładnie. Przede wszystkim szybkie i naprawdę fajnie się tym pracuje. I teraz uwaga <clears throat> bardzo ważna, na którą ja też chciałbym zwracać uwagę przy filmach. Ja mam bardzo małe dłonie. W związku z tym większą ilością narzędzi mi się ciężko pracuje, a tym się pracuje naprawdę fajnie.
Tak, dobrą rzeczą jest to, że te szczypce są na lewą i na prawą stronę.
Mamy cięcie, oczywiście używane do cięcia prostego i pokrzywych. Co jeszcze mają fajnego, ponieważ ja mam je w ręku, to Wam o tym jeszcze powiem, że mają mechanizm blokowania bardzo fajny. Jak wyciągamy gdzieś i one są zabezpieczone, to jedną ręką naciskamy i już możemy ciąć.
Tak, zwalniamy po prostu tą blokadę.
Co jest fajne w momencie, w którym gdzieś tam coś przytrzymujemy i próbujemy gdzieś tam podcinać, to nie musimy puszczać tego, co trzymamy, żeby ten mechanizm odblokować.
Mamy jeszcze mikro zazębienie do lepszego osiągnięcia i wyniku cięcia.
To Wam pokażemy na zbliżeniu, bo warto na to zwrócić uwagę. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, rączki. I w temacie rączek, że są wykonane z dwóch rodzajów tworzywa, znaczy w sensie z tworzywa dwukomponentowego, antypoślizgowego, które fajnie się trzyma w ręku i to rzeczywiście naprawdę fajnie działa zarówno w rękawicy, jak i gołą dłonią.
Wolnej dłoni, tak.
Cena, bo o to pytacie, te ceny są różne w zależności od dystrybutorów.
Tak, w zależności od różnych stron. No my znaleźliśmy na stronie w internecie, bo to akurat cena podana będzie z internetu, znaleźliśmy w granicach tam niecałych 77 zł.
Tak jest, więc to taka uśredniona wartość z tych tam, które gdzieś udało nam się znaleźć.
Mhm.
W temacie nożyc tyle. Za chwilę zrobimy zbliżenie, pokażemy Wam, jak one wyglądają, jak są zrobione. Następnie zrobimy sobie jakieś tam próbne cięcia.
Druga nasza zabawka.
Tak jest, czyli zagniatarka. Fajna rzecz do używania jako główne narzędzie. Nie wszędzie inspektorzy dopuszczają, natomiast do stosowania zamiast pchełek, do składania sobie konstrukcji po prostu w całość. Super sprawa. Rozwiązanie wolfcraftowe charakteryzuje się tym, że wszystko tutaj jest fajnie, świetnie, naprawdę spasowane i wszystko idealnie działa. Wykonane w całości z metalu, bardzo wytrzymałe. Zaraz też przyjrzymy się z bliska, jak to wygląda. To są szczypce do łączenia profili stalowych.
Tak. Do profili, także do profili metalowych C i U.
Tak jest, ważna sprawa, waga około 1 kg.
Więc nie jest to ciężki sprzęt do pracy nawet jedną ręką. Też możemy powiedzieć, że łącząc dwa elementy ze sobą, jest to o tyle dobry sprzęt, że możemy to wykonać jedną ręką.
Tak jest.
Nie musimy używać bardzo dużej siły.
I też Wam pokażemy w związku z tym, tak jak mówiłem, dlaczego wspominałem o tej mojej małej dłoni. Dlatego, że w związku z tym, że ona jest jaka jest, bardzo ciężko byłoby mi pracować na maksymalnym rozstawie, żeby przyłożyć największą siłę, zwłaszcza kiedy to się gdzieś tam przykłada.
Mhm.
Mimo że złapiemy troszeczkę dalej, mimo wszystko nadal pracuje się łatwo i przyjemnie, a nie ma jakby różnicy w przełożeniu. To wszystko odbywa się tutaj w tym mechanizmie, dzięki temu działa to naprawdę fajnie. Możemy połączyć dwa profile ze sobą o maksymalnej grubości,
Tak. 0,6 mm.
czyli to są dwa najgrubsze profile, które możemy. O cieńszych nie trzeba wspominać, no bo wiadomo, że da sobie radę jak najbardziej.
Mhm.
Szybkie łączenie, no to jakby normalne, do tego to zostało wymyślone.
Do trwałego łączenia profili bazowych, tak?
Oczywiście tak.
Czyli wszystkich tych tam naszych konstrukcyjnych historii.
Tego producent, z tego co także znaleźliśmy, no to nawet gwarancja na to to jest 24 miesiące.
Ostatnia sprawa, koszt tego urządzenia, tego narzędzia, ceny standardowo uśrednione ceny z sieci. To jest koszt.
157 zł.
Taka nam wyszła średnia z tego, co gdzieś tam wyszukiwaliśmy. Myślę, że tyle na ten temat. Bierzemy jedno i drugie, pokażemy z bliska, następnie zastosowanie. Zapraszamy. Zaczynamy od nożyc. Tak jak mówiliśmy, rączki z tego dwukomponentowego tworzywa. Fajne, sprawiają wrażenie tak jakby były gumowane, mimo że to jest tworzywo, fajnie się tym pracuje. Otwieranie jedną ręką, tak jak mówiliśmy, możemy sobie wziąć może w dwa palce i cała konstrukcja tego zapięcia jest zrobiona w ten sposób, że naciskamy delikatnie, ono odskakuje i już możemy pracować. Ostrza ząbkowane. Spróbujemy to może pokazać w ten sposób. Całkowita długość ostrza z 4,5 cm, czyli taką maksymalną głębokość możemy przeciąć naraz. No i co? No i tutaj jakby z tematu tych nożyc tyle. Zagniatarka wygląda w ten sposób. Tutaj już jedną ręką się nie otworzy. Także niestety musimy sobie sprzęt wcześniej przygotować, nacisnąć, odsunąć. Wszystko jest idealnie spasowane, tak jak widzicie, tutaj ten trzpień też się kręci, więc w zależności od tego, w którą stronę potrzebujemy, żeby nam te wąsy powstały, możemy to sobie ustawić bądź jeśli nie ma takiej potrzeby, bo nie ma jakiejś ciasnej przestrzeni, to możemy sobie po prostu korzystać i on się gdzieś tam swobodnie przemieszcza. Wszystko ładnie pasuje. Przełożenie, tak jak mówiłem, tutaj ten rozstaw jest bardzo duży na moją rękę, więc bardzo ciężko by mi było pracować. Po środku pracuje się tak samo dobrze. Nożyce. Kawałek jakiegoś starego profilu gdzieś tam od nas z magazynu wykorzystywany przy wcześniejszych testach. Otwieramy sobie jedną ręką.
I tak jak widzicie, możemy sobie swobodnie przecinać. Oczywiście jak chce się pokazać, to zawsze wychodzi tak, jak nie powinno. No ale to niestety tak to już jest. Przy kręceniu tych materiałów mamy kawałek blaszki po prostu. I teraz zobaczcie, wycinanie na przykład łuków. Dzięki temu, że one mają to ząbkowanie, cała krawędź również po cięciu dostaje takich charakterystycznych ząbków. To jest jedna rzecz, a druga rzecz jest taka, że możemy w dowolnym momencie cięcia po prostu obracać bez obawy, że coś gdzieś tam nam ucieknie, ześlizgnie się. Fajna sprawa. Ta nasza uszczelka ze zbrojeniem, którą bardzo ciężko było przecinać po prostu czymkolwiek innym. Jak widzicie, bez najmniejszego problemu. Profile wcześniej przygotowane. Jakieś tam również dwa odpady od nas. Może zaczniemy od tego, że weźmiemy sobie ten kawałek blaszki, którą gdzieś tam wcześniej odcięliśmy. Otwieramy. I teraz, jak możecie zwrócić uwagę, po nacięciu powstają nam takie wąsy. Nie wiem, czy to dobrze widać. Przykładamy, naciskamy i zobaczcie. Blachy jedna na drugą się rozginają, przez co to wszystko się nam nie rozpada. Jest to do wiązania takiego zgrubnego konstrukcji, więc bierzemy dwa profile. Powiedzmy, że ten jest zamontowany do podłogi. To jest nasza poprzeczka, którą potrzebujemy zamontować. Może właśnie, może nie na końcu, tylko na przykład gdzieś po środku, bo będziemy na przykład dwie ściany ze sobą składać. Bierzemy, wkładamy jedno w drugie. Może o, w ten sposób, żeby było lepiej widać. I już to nam ładnie złapało. Z drugiej strony. I w tym momencie mamy poprzeczkę obsadzoną, czy tam zakończenie ściany. Możemy już swobodnie przykładać i przykręcać płytę. Nic się nam tutaj nie dzieje. To się naprawdę, zobaczcie, całkiem fajnie trzyma.
Gadania tyle, a to tylko profile.
Tak.
Nawet nie czuję, że rymuję.
Oczywiście. No jak zauważyliście na zbliżeniach, na pracy tych dwóch narzędziach, my na pewno, bo mamy też w planach, na pewno będziemy korzystać z tych narzędzi przy remontach, bo taki może w niedłuższym czasie się zapowiada. Na pewno będziemy korzystać z łączenia elementów takich.
Bo mamy zamiar właśnie zrobić jakieś tam półeczki wiszące, więc generalnie przyda się to jak najbardziej.
Tak, do przecięcia właśnie jakichś elementów. Tak samo będziemy używać nożyc do docinania blach.
Także gdzieś tam pojawią w najbliższych realizacjach. Myślę, że nie będziemy przedłużać. Także czekamy na Wasze opinie. Czy robiliście, czy macie inne, z jakich Wy korzystacie. Chętnie się tego dowiemy.
Tak, zdjęcia, filmy wrzucajcie, na pewno obejrzymy.
Natomiast my polecamy ten sprzęt, który mamy u siebie, dlatego że z niego korzystaliśmy przez ostatnie kilka miesięcy i dostał naprawdę w kość. Zresztą zobaczycie, będzie więcej filmów z tych rzeczy do karton gipsu, bo mieliśmy taką potrzebę, żeby parę rzeczy porobić, więc tego sprzętu używaliśmy. Po używaniu przychodzimy z nimi z powrotem tutaj do warsztatu, żeby Wam pokazać, jak wyglądają, jak działają. I będziemy kończyć. I co? Zapraszamy Was na live'y,
Na naszego Facebooka, Instagrama.
na Twittera, na wszystkie nasze grupy, na vlogi, które gdzieś się tam pojawiają od czasu do czasu.
Tak, na nasze live'y, które staramy się o stałej porze, w stałym dniu, w niedzielę o godzinie 20.
A my uciekamy dalej, roboty jeszcze przed nami masa. Pozdrawiam Was serdecznie, widzimy się na pewno już wkrótce. Trzymajcie się, hej.
Cześć!